A w zimę było cięte?
Tylko piłą, a żadnej korekty nic nie było.
Czy taką listwą tnącą, tak?
Listwą.
I korektę.
I korekty nie było.
Korekty nie było po listwie.
Teraz jest letnie zdjęcie.
Co roku pan robi letnie cięcie, tak? Co roku.
Letnie i zimowe, nie robiłem.
Letnie i zimowe.
A w tym roku było odpuszczone. Tylko listwa była. Praktycznie zimowego cięcia to będzie dwadzieścia procent. Tak? Zobacz, ile jest kurde na dolnym piętrze jabłek.
No. Nie, no, no na dolność wskazuje na to, że tu jakby nie przemarzł w ogóle, tak? Na jakiej podkładce?
dwadzieścia sześć.
Tampią.
Renault dwa. O.
Pan to tak cyk, cyk, cyk szybko i...
I wszystko. Za jabłkiem pięć oczek.
Dla prześwitu tylko tyle co.
Tylko prześwit.
No i jakieś przyrosty. A nie wie pan, czy tutaj było pryskane regalisem czy coś?
Było. Było pytanie.
A ile razy?
Dwa razy. Trzymaj.
A według pana, które załóżmy odmiany się najdłużej wymagają cięcia, najdłużej czasu?
Szampion.
Szampion najwięcej? A nie, nie, nie na goldy?
Naj... Nie. Szampion i Daret.
A naj, najszybciej się tnie gale? Letnie cięcie się w ogóle robi teraz w gali?
Mm, albo no, w gali, w gali się szybko robi letnie.
A jest jakaś odmiana w tym roku, w której załóżmy pan widzi, że nie ma konieczności cięć? Ciąć?
Jak gdzieś regalis był dobrze dany, to i słaby wzrost jest, to można nie dawać, ale, ale przeważnie jest wskazane. Tu już silniejsza siła wzrostu już musi być letnia.
No tak, to już presja inna. A do kiedy można takie letnie cięcie wykonywać?
Dwa tygodnie przed zbiorem jeszcze można robić, nie?
Maksymalnie, tak? A zaczynał pan wykonywać letnie cięcie kiedy już?
Koniec lipca, początek sierpnia. Żeby nie było wtórnego wzrostu, nie?
Mhm. Czyli dopiero od lipca jakby cięcie yy, zaczynać letnie.
Widzisz, że nie było cięte? Jakie wilki, takie lecą całe. Ale to już drzewo maraka, widzisz? Raz, trzy dni.
Jeden hektar w trzy dni.
No.
A z ekipą? Czterech ludzi?
No to samo, no, trzy cztery dni hektar. Zależy, wiesz, jaki sad, nie? Jak po nas cięty, to, to robimy spokojnie hektar. Trzy dniówki, można powiedzieć.
Jak, jaka jest stawka, załóżmy, ekipy całej, tak? Bo to nie, nie, po...
Słuchaj, jest na przykład sto osiemdziesiąt, nie?
Za jednego człowieka.
Tak, tak, na osiem godzin pracy.
Osiem godzin pracy.
Mhm.
I razy czterech ludzi, tak?
Mhm.
Letnie. A zimowe podobnie tak samo wychodziło?
Letnie. Zimowe podobnie.
A no właśnie, a pan powie mi, a załóżmy w sadach, gdzie nie ma jabłek, czy warto wykonywać letnie cięcie? Jest sens?
Słuchaj, to w zimę odejdzie ci dodatkowa praca, a jak nie będzie ludzi w zimę?
Okej. Czyli pan by powiedział, że nawet jak ktoś nie ma jabłek, to żeby wykonać to letnie ciepłe cięcie.
No pewnie, nie.
Chodzi o to, wydajność to ma być towar od na dolnym piętrze. Jak się zaczyna od dolnego piętra, to jest wydajność. Tu zimowego cięcia nie będzie, tylko będzie cięcie później w czerwcu. Jak będzie wiadomo, że przemarznie, to tylko delikatnie. Nie przemarznie, to trochę mocniej.
Czyli pan tu już nie będzie ciął zima?
Nie.
Nie?
Będzie cięte po kwitnieniu.